Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na grudzień 2019 roku. W tym miesiącu wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę z przepięknej talii ze złoconymi brzegami, która nazywa się Duchowi Przewodnicy. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa, czyli taki sam jak w zeszłym miesiącu. Przypominam, że pierwsza pozycja mówi nam o przeszłości i mamy tutaj asa denarów. Teraźniejszość 10 denarów, przyszłość 10 mieczy. Dociągnęłam jeszcze jedną kartę, karta głupca. Rada, rycerz buław. Środowisko, otoczenie, 6 mieczy. Trudność, księżyc. Co zrobić? Królowa kielichów. Wynik 4 denary. I zaczynamy. W przeszłości pokazała się energia asa denarów, czyli jakaś nowa możliwość, która Wam została dana od góry. Trzeba pamiętać, że takie energie trzeba natychmiast wykorzystywać, bo może drugi raz nie być Wam dana taka szansa. Natomiast w teraźniejszości mamy 10 denarów, czyli energia rodziny, przyjaciół, na których można zawsze liczyć i oni w razie potrzeby mogą liczyć na Was. Jesteście po prostu składową tego systemu, ale może też to oznaczać potrzebę dokonania inwentaryzacji, ponieważ jest to dziesiątka i cykl dopełnił się i może wymagać od Was pewnych zmian. W przyszłości mamy 10 mieczy. Możecie czuć jakieś przytłoczenie, ciężar związany z jakimś końcem, jednak bardzo często mówi ta karta, że problem jest mocno wyolbrzymiony w Waszej głowie. Możecie mieć problem z puszczeniem jakichś rzeczy, trzymaniem się kurczowo starego. Wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę, dlaczego pokazuje się 10 mieczy i pokazał się głupiec. I ewidentnie energia ta namawia Was razem z rycerzem buław, który jest na pozycji karta rada, ażeby zostawić to, co stare i wejść dynamicznie w coś nowego. Może ten ból i poczucie straty dotyczyć szansy z przeszłości, której nie wykorzystaliście. Mimo to należy wyciągnąć lekcję i iść do przodu, nie dręcząc się utratą potencjalnych szans. Może też być związany z księżycem.
który pojawił się na pozycji trudność. Brak wiedzy na jakiś temat może doprowadzać Was do stresujących, dręczących Was myśli. Natomiast otoczenie pokazuje się jako sześć mieczy, czyli przepłynięcie na spokojniejsze wody, jakieś uzdrowienie, przepracowanie jakichś trudnych tematów. Odpowiedź na księżyc, na trudność jest Królowa Kielichów. Pełna bezwarunkowej miłości, wyrozumiałości, wybaczenia. I tą energią powinniście w pierwszej kolejności otulić siebie, a potem innych. Karta, która mówi o wyniku, to 4 denary. Karta ta może być bardzo pozytywna, jeżeli dotyczy stawiania ludziom pewnych granic, abyście mogli zadbać o swoje potrzeby i bezpieczeństwo. Należy jednak uważać, aby nie izolować się od otoczenia i nie zamykać się we własnym kokonie. Tak jak mówiłam wcześniej, wylosowałam dla Was jedną kartę z talii Duchowi Przewodnicy numer 31. Ciało fizyczne Gaja. Gaja, Boska Matka Ziemia, jest przy Tobie, uświadamiając Ci wspaniałość Twego ciała fizycznego, które jest jej darem. Bądź za nie wdzięczny, bo stanowi ono tymczasową, cudowną siedzibę Twego ducha. Prosi, byś traktował je z szacunkiem, na jaki zasługuje i jakiego potrzebuje, więc troszcz się o nie z miłością i uwagą. Zapewniaj mu stosowny odpoczynek, właściwą dietę oraz spokojne warunki. Spędzaj czas na łonie natury, ponieważ ziemia jest prawdziwą matką Twego ciała i zregeneruje je. Im lepiej dbasz o swe ciało, tym lepiej będzie służyło Twemu duchowi. Wsłuchaj się w nie. Instynktowne odczucia, drżenie serca, impulsy, bo w ten sposób przemawia do Ciebie Gaja. Matka Ziemia tuli Cię, chroni i prowadzi każdego dnia. Radzi, żebyś nie kierował się samym rozumem, ignorując swe fizyczne ja. Bez silnego kontaktu ze swoim ciałem będziesz słaby i niezdolny do osiągnięcia swoich celów. Przesłanie Gai brzmi: zwracaj uwagę na swoje ciało.
Bardzo piękne przesłanie. Tak jak mówią duchowi przewodnicy, zadbajcie o ciało, bo jest ono domem waszej duszy. Zaopiekujcie się sobą, jakby to zrobiła królowa kielichów. Jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję. Hej!